You may be seated. Thank you, Lord.
Możecie usiąść. Dziękuję, Panie.
It is not all about me, but all about Jesus.
Nie chodzi o mnie, ale chodzi o Jezusa.
Tell your neighbor, it's all about Jesus.
Powiedz swojemu bliźniemu, chodzi o Jezusa.
Thank you, Lord.
Dziękuję, Panie.
Uh, this will take us to the message today.
To prowadzi nas do dzisiejszego przesłania.
Grace in the soul.
Łaska w duszy.
Grace in the soul is a new life in the soul.
Łaska w duszy to nowe życie w duszy.
Tell your neighbor.
Powiedz swojemu sąsiadowi. Łaska w duszy to nowe życie w duszy.
Let me inform you about the arena you are.
Pozwól, że poinformuję cię o arenie, na której jesteś.
This is arena of liberty.
To jest arena wolności.
In the arena of liberty,
Na arenie wolności kluczem nie jest tłumienie ciała.
the key is not to suppress the flesh. The key is to walk in the Spirit.
Kluczem jest chodzenie w duchu.
Walking in the Spirit is so exciting.
Chodzenie w duchu jest tak ekscytujące.
Paul Apostle says, the key is not to worry about our situation, but the key is to walk in the Spirit.
Paweł apostoł mówi, kluczem nie jest martwić się o naszą sytuację, ale kluczem jest chodzenie w duchu.
What is your situation?
Jaka jest twoja sytuacja?
Tell your neighbor, leave it for God.
Powiedz swojemu bliźniemu, zostaw to Bogu.
Don't worry yourself.
Nie martw się.
Tell your neighbor, leave it for God.
Powiedz swojemu bliźniemu, zostaw to Bogu.
Tell your neighbor, leave it for God.
Zostaw to Bogu.
Don't worry yourself.
Nie martw się.
The work of healing,
Dzieło uzdrowienia, wyzwolenia, zbawienia, błogosławieństwa nie są one skutkiem niczego, co my byśmy zrobili.
deliverance, salvation, blessing, these are not brought to pass by anything done by us. Whatever you will receive from Jesus will not be brought to pass by anything done by you.
Cokolwiek otrzymasz od Jezusa, nie zostanie
Therefore, all boasting is excluded.
ci dane przez cokolwiek, co ty zrobiłeś. Dlaczego? Dlatego wszelkie przechwalanie się jest wykluczone.
All boasting is excluded.
Wszelkie wychwalanie się jest wykluczone.
He who glories must not glory in himself, but in the Lord.
Kto się chlubi, nie może się chlubić sobą samym, ale Panem.
These are not brought to pass by anything done by us.
To nie je, przychodzi do naszego życia przez nic, co my byśmy zrobili.
Therefore, all boasting is excluded.
Dlatego wszelkie przechwalanie się jest wykluczone.
He who glories must not glory in himself, but in Jesus Christ.
Kto się chlubi, nie może się chlubić samym sobą, ale Jezusem Chrystusem.
There is no room
Nie ma miejsca
for eloquent speech.
na elokwentną mowę.
There is no room for man's boasting of his own ability and power.
Nie ma miejsca na chlubę człowieka swoimi własnymi zdolnościami i siłą.
Father, we thank you.
Ojcze, dziękujemy Ci.
Bow down your head and say to yourself, whatever I will receive from you, Lord,
Pochyl, pochyl swoją głowę i powiedz do siebie: cokolwiek otrzymam od Ciebie, Panie,
will not brought to pass by anything done by me.
nie zostanie mi dane przez nic, co ja bym zrobił.
Thank you, Lord.
Dziękuję Ci, Panie.
You may be seated.
Możecie usiąść.
Hallelujah.
Halleluja.
The book of Ephesians two, verse eight.
Księga Efezjan, drugi rozdział, ósmy werset.
For it is by grace you have been saved through faith.
Albowiem łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę.
And this is not from yourself.
I to nie jest z nas, ale jest to Boży dar.
It is the gift of God, not by works,
Nie przez uczynki,
so that no man can boast.
tak aby nikt się nie chlubił.
For we are God's workmanship, created in Christ Jesus.
Jesteśmy bowiem dziełem Boga, stworzeni w Chrystusie Jezusie.
Grace in the soul
Łaska w duszy.
is a new life in the soul.
To nowe życie w duszy.
Our spiritual advantage results from our union with Christ.
Nasza duchowa korzyść wynika z naszej jedności z Chrystusem.
It appears that all is of grace because all our spiritual advantage
Wydaje się i objawia się to, że wszystko jest z łaski, ponieważ wszystkie nasze duchowe korzyści pochodzą od Pana Jezusa.
are from Lord Jesus. Our faith,
Nasza wiara,
our conversion,
nasze nawrócenie,
our internal salvation
nasze wieczne zbawienie
are not from the mere products any natural ability.
nie są wytworem jakichkolwiek naturalnych zdolności człowieka.
No man should boast.
Żaden człowiek nie powinien się chlubić.
Our faith,
Nasza wiara,
our conversion,
nasze nawrócenie,
our internal salvation are not from the mere products of any natural ability or power.
nasze wieczne zbawienie nie pochodzą wyłącznie z naturalnych zdolności lub mocy.
No man should boast. Let someone say, no man should boast.
I żaden człowiek nie powinien się chlubić. Powiedz swojemu sąsiadowi, żaden człowiek nie powinien się chlubić.
He who glories
Kto się chlubi,
must not glory in himself,
nie powinien chlubić się samym sobą,
but in the Lord.
ale Panem.
Of all graces, faith honors Jesus the most.
Ze wszystkich łask wiara najbardziej oddaje cześć Jezusowi.
Of all graces,
Ze wszystkich łask
Christ honors faith the most.
Chrystus najbardziej szanuje wiarę.
The work of healing,
Dzieło uzdrowienia,
deliverance, salvation, just name it.
wyzwolenia, zbawienia, nazwij to jak chcesz.
These are not brought to pass by anything done.
Nie są one skutkiem niczego, co my byśmy zrobili.
It is not the ability to inspire.
Nie jest to umiejętność inspirowania, nie jest to twoja elokwencja, nie jest to twoja znajomość Biblii.
It is not your eloquence. It is not your knowledge in the Bible. God has ordered all
Bóg nakazał wszystkim,
so that the whole
aby całość
should appear to be of grace.
wyglądała na łaskę.
As a Christian, when you understand this philosophy,
Jako chrześcijanin, kiedy zrozumiesz tą filozofię,
you will continue to strive,
nadal będziesz się starać,
press. After struggling,
naciskać. Po walce,
after our hard work,
po naszej ciężkiej pracy,
God will still have to mark our work.
Bóg nadal będzie musiał oznaczyć naszą pracę.
Tell your neighbor, God will still have to mark my work.
Powiedz bliźniemu, Bóg nadal będzie musiał oznaczyć moje dzieło.
After my struggling,
Po mojej walce,
after my hard work, God will still have to mark my work.
po mojej ciężkiej pracy, Bóg nadal będzie musiał oznaczyć moją pracę.
You say, I have done it, I have done it.
Mówisz, zrobiłem to, spójrz na to, zrobiłem to najlepiej.
Look at it. I, I, I did the best. I'm the best candidate. Why should they give me this?
Jestem najlepszym kandydatem, dlaczego mieliby mi tego nie dać?
No. As a Christian, after struggling, after our hard work, God will still have to mark our work.
Nie, jako chrześcijanin, po zmaganiach, po naszej ciężkiej pracy, Bóg nadal będzie musiał oznaczyć naszą pracę.
Yes, you want me to carry it?
Tak. Chcesz, żebym to niósł?
To where? That place.
Dokąd? Do tego miejsca.
After we have done everything humanly possible, okay,
Gdy zrobimy wszystko, co w ludzkiej mocy,
we must leave the issue with him.
musimy zostawić Mu tą sprawę.
Let someone say, grace in the soul
Niech ktoś powie, łaska w duszy to nowe życie w duszy.
is a new life in the soul. After struggling, labor, after our hard work,
Po walce, pracy, po naszej ciężkiej pracy,
God will still
Bóg nadal będzie musiał oznaczyć naszą pracę.
mark our work. It's beginner and finisher.
On jest początkiem i końcem.
Let someone say, grace in the soul is a new life in the soul.
Niech ktoś powie, łaska w duszy to nowe życie w duszy.
A regenerate sinner becomes a living soul.
Odrodzony grzesznik staje się żywą duszą.
After struggling, after our hard work,
Po walce, po ciężkiej pracy,
if we succeed, we must give all the glory
jeśli nam się uda, musimy oddać całą chwałę Bogu.
to God. If we fail, we must submit to his will.
Jeśli zawiedziemy, musimy poddać się Jego woli.
We may not know when our time is coming.
Możemy nie wiedzieć, kiedy nadejdzie nasz czas.
<laughs> Tell your neighbor,
Powiedz swojemu sąsiadowi, mogę nie wiedzieć, kiedy nadejdzie mój czas.
I may not know when my time is coming. Like a bird suddenly caught in a trap.
Jak ptak, nagle złapany w pułapkę,
Like a fish suddenly caught in a net.
jak ryba, nagle złapana w sieć.
Everyone has a divine cause.
Każdy ma swój Boży kurs.
The way and manner
Sposób,
God executes his plan in people's lives differ.
w jaki Bóg wykonuje swój plan w życiu ludzi, jest różny.
Can you see the reason why you should not compare yourself to others?
Czy widzisz powód, dla którego nie powinieneś porównywać się z innymi?
You should not just stand and say, I raised him up.
Po prostu mówisz, wychowałem go, spójrz na moje życie, jest lepszy ode mnie, a ja go wyszkoliłem.
Look at my life, it's better than me. I trained him. The way and manner God executes his plan in people's lives differ.
Sposób, w jaki Bóg wykonuje swój plan w życiu ludzi, jest różny.
This is why
Dlatego właśnie powinniśmy
we should give him all the glory when we succeed.
oddać Mu całą chwałę, gdy nam się uda.
And when things seem
A kiedy wydaje się, że dzieje się inaczej,
to go otherwise, say, thank you, Lord.
powiedzieć: dziękuję Ci, Panie.
Today, many have changed
Dzisiaj wielu zmieniło swoje przeznaczenie,
their destiny, their history,
swoją historię
through inability to see beyond their immediate situation.
przez niemożność spojrzenia poza ich bezpośrednią sytuację.
I must travel to overseas because of that.
Muszę podróżować z tego powodu.
You have faked the visa, you fake this, you try to get this, you try to do other.
Fałszujesz wizę, udajesz to, próbujesz zdobyć tamto,
Not knowing that the reason why you have not had that breakthrough is to prepare you for the greater challenge.
nie wiedząc, że powodem, dla którego nie dostałeś tego przełomu, jest przygotowanie cię na większe wyzwanie.
But you have changed the destiny, the history.
Ale zmieniłeś swoje przeznaczenie, historię.
Who knows if your prayer for better position has been answered?
Kto wie, gdyby twoja modlitwa o lepszą pozycję została wysłuchana, kto wie, co by się z tobą stało?
Who knows what will have happened to you? Who knows what will have happened to me
Kto wie, co by się ze mną stało, jeśli moja modlitwa o lepsze warunki,
if my prayer for better condition, better condition to be a senator, better condition to be president, better condition to be the chairman of the companies, who knows what will have happened to me if my prayer for better condition has been answered?
lepsze warunki do bycia senatorem, lepsze warunki do bycia prezydentem, lepsze warunki do pełnienia funkcji prezesa firmy? Kto wie, co by się ze mną stało, gdyby moja modlitwa o lepsze warunki została wysłuchana?
Let someone say grace in the soul.
Niech ktoś powie, łaska w duszy to nowe życie w duszy.
It's a new life in the soul. Let's consider some notable biblical characters.
Rozważmy kilka godnych uwagi postaci biblijnych.
The way and manner they reacted to their situation.
Sposób, w jaki zareagowali na swoją sytuację.
First Samuel seventeen, verse forty-five.
Pierwszy Samuela siedemnaście czterdzieści pięć.
David said to the Philistine, you come against me with spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied.
Dawid powiedział do Filistyna: idziesz przeciwko mnie z mieczem i z włócznią i oszczepem, ale ja przychodzę przeciwko tobie w imieniu Pana Wszechmogącego, Boga wojsk Izraela, którym, któremu się przeciwstawiłeś.
This day, the Lord will hand over to me, and I will strike you down and cut you up.
Dziś Pan mi cię wyda, uderzę cię i odetnę ci głowę.
David gave all the glory of his victory
Dawid całą chwałę swojego zwycięstwa nad Goliatem oddał Bogu, mówiąc:
over Goliath to God, saying, here you will see today that God does not use
tutaj zobaczysz dzisiaj, że Bóg nie używa miecza, włóczni i oszczepu, by ocalić swój lud.
sword, spear, and javelin to save his people. One would think
Można by pomyśleć,
that men of great understanding
że ludzie o wielkim zrozumieniu w sztuce zarządzania,
in the art Of master of management will be men of substance.
Byliby właściwymi ludźmi.
But today, we see
Ale dzisiaj widzimy
many a good man unnoticed, uncelebrated, obscurity.
wielu dobrych ludzi, niezauważonych, niecelebrowanych, w zapomnieniu.
We have many of us here today.
Jest nas tu dzisiaj wielu.
You are at the peak of your profession.
Jesteście u szczytu swojej profesji, ale dzisiaj pracujesz pod kierownictwem kogoś, kogo prowadziłeś lub szkoliłeś w przeszłości.
But today, you are working under someone you have lectured or you have trained in the past. That is grace.
To jest łaska.
One would think that men of great understanding, masters in their area of profession, will be men of substance.
Można by pomyśleć, że ludzie o wielkim zrozumieniu, mistrzami w swoim zawodzie, byliby istotni, ale wszędzie jest wielu dobrych ludzi,
But many a good man everywhere unnoticed.
niezauważonych.
Many a good man everywhere uncelebrated.
Wszędzie wielu dobrych ludzi bez celebracji.
Many a good man everywhere obscurity.
Wszędzie wielu dobrych ludzi w zapomnieniu.
One would think that
Można by pomyśleć, że w bitwie,
in the battle, in warfare, numerous soldiers
na wojnie zawsze zwycięża wielu żołnierzy.
should always be victorious. Remember what happened to Elijah and his servant.
Pamiętaj, co się stało z Elizeuszem i jego sługą.
He came out in the morning and saw the chariots.
Wyszedł rano i zobaczył rydwany.
And he ran back to his master and said, hey, master, these people are too numerous.
Pobiegł z powrotem do swojego pana i powiedział: mistrzu, tych ludzi jest zbyt wielu.
The master said to him, those who are with us, tell your neighbor, those who are with me,
Mistrz powiedział do niego: ci, którzy są z nami. Powiedz swojemu sąsiadowi, ci, którzy są ze mną, walczą ze mną, za mnie, chronią mnie,
fighting for me, secure me, protecting me, and more.
bronią mnie. Jest ich więcej niż tych, którzy są przeciwko mnie.
Common sense says numerous soldiers should be victorious with weapon and armor.
Zdrowy rozsądek mówi, że wielu żołnierzy powinno zwyciężyć, kiedy mają broń i zbroję, ale w łasce Bożej.
That's common sense. But in grace of God, Today we have seen many things happen.
Dziś widzieliśmy wiele rzeczy.
The most beautiful ladies, handsome men, many of them are going around looking for partner to marry.
Najpiękniejsza panie, przystojni mężczyźni, wielu z nich szuka partnera do małżeństwa.
While ugly men and ugly ladies are getting married every day.
Podczas gdy brzydcy mężczyźni i brzydkie kobiety biorą ślub każdego dnia.
Let someone say grace in the soul.
Niech ktoś powie, łaska w duszy.
Let's look at the case of Joseph.
Spójrzmy na przypadek Józefa.
Genesis fifty.
Księga Rodzaju, pięćdziesiąty rozdział, od osiemnastego.
Take your reading from verse eighteen. His brothers then came
Wtedy przyszli do niego jego bracia i rzucili się przed nim.
and threw themselves down before him. We are your slaves.
Jesteśmy twoimi niewolnikami, powiedzieli.
Boss before, now became what?
Wcześniej byli jego szefem, a teraz stali się jego niewolnikami.
Tell your neighbor, be careful.
Powiedz swojemu sąsiadowi, bądź ostrożny.
Your servant today may be the one to help your children.
Twój sługa dzisiaj może być tym, który pomoże twoim dzieciom.
Someone we call housemaid may be the one to be the savior of your own children.
Ktoś, kogo nazywamy pokojówką, może być tą osobą, która zbawi twoje własne dzieci.
Look at what's happening. You see, his brother then came and threw themselves down before him.
Spójrz, co się stało. Wtedy przyszli jego bracia i rzucili się przed nim, mówiąc, jesteśmy twoimi sługami.
We are your servant. We are your slave now.
Jesteśmy teraz twoimi niewolnikami, mówili.
But Joseph said to them, don't be afraid.
Ale Józef rzekł do nich, nie bójcie się.
You intended to harm me, but God intended it for good to accomplish his purpose.
Zamierzaliście mnie skrzywdzić, ale Bóg zamierzył to obrócić na dobre, aby osiągnąć swój cel.
God often brings good out of evil.
Bóg często wydobywa dobro ze zła.
<laughs> Tell your neighbor, God often brings good out of evil.
Powiedz swojemu bliźniemu, Bóg często wyprowadza dobro ze zła.
Joseph said to his brother, you thought evil against me, but God meant it for good.
Józef powiedział do swoich braci, myśleliście źle przeciwko mnie, ale Bóg przemienił to na dobre.
As a Christian,
Jako chrześcijanin,
your situation may be to prepare you for the challenges ahead.
twoja sytuacja może polegać na przygotowaniu cię do nadchodzącego wyzwania.
As a Christian, that's your situation may be to strengthen your desire for God.
Jako chrześcijanin możesz być wzmacniany przez twoją sytuację, aby bardziej pragnąć Boga w swoim życiu.
As a Christian, that's your situation may be to keep you for a new level in life.
Twoja sytuacja jako chrześcijanina może sprawiać, że będziesz wchodził w ten sposób na nowy poziom w życiu.
As a Christian, that's your situation now may be to preserve you for redemption.
Jako chrześcijanin twoja sytuacja może polegać na zachowaniu cię na odkupienie.
The end has not come.
Koniec jeszcze nie nadszedł.
The best is yet to come.
Najlepsze dopiero nadchodzi.
Tell your neighbor, the end has not come.
Powiedz swojemu sąsiadowi, koniec jeszcze nie nadszedł.
When we do not know what will happen next, that will make us to watch and pray.
Kiedy nie wiemy, co będzie dalej, to zmusza nas do czuwania i modlitwy.
Tell your neighbor, you can never tell
Powiedz swojemu sąsiadowi, nigdy nie wiesz, kiedy nadejdzie twój czas.
when your time is coming. Like a bird suddenly caught in a trap, like a fish suddenly caught in a net.
Tak jak ptak nagle złapany w pułapkę. Tak jak ryba nagle złapana w sieć.
If we know what will happen next,
Jeśli wiemy, co będzie dalej, prawdopodobnie nie bylibyśmy czujni i nie modlilibyśmy się.
we will likely not Today, many have changed the history of their life
Dzisiaj wielu zmieniło historię swojego życia
through inability to see beyond their present situation.
przez niezdolność wyjścia poza ich obecną sytuację.
That the situation I am now,
Sytuacja, w której jestem teraz,
it looked like sickness, but there is no real evil in it.
jest, może wyglądać na chorobę, ale nie ma w niej prawdziwego zła.
Somebody said, operation, operation.
Ktoś powiedział operacja?
After they operated, they could not find anything.
Po operacji nic nie mogli znaleźć.
They stitched it back.
Zamknęli ranę.
We have seen many that mere enter the restroom to use themselves.
Widzieliśmy wielu, którzy tylko weszli do toalety, aby sobie ulżyć.
The next thing, they find fibroid.
Następną rzecz, jaką znaleźli, to mięśniaka.
And where thousands are going for
Podczas gdy tysiące idą do operacji, aby je usunąć.
to remove them. Tell your neighbor, many have changed the history of their life
Powiedz bliźniemu, wielu zmieniło historię swojego życia,
through inability to see beyond their present situation.
nie mogąc spojrzeć poza swoją obecną sytuację.
If you know that your situation now is meant to prepare you for the challenges ahead,
Jeśli wiesz, że twoja sytuacja jest teraz po to, w celu przygotowania cię do wyzwań, które cię czekają, to w...
we have seen people that spend many years in the prison, from prison to the throne.
my widzieliśmy ludzi, którzy spędzili wiele lat w więzieniu, od więzienia po tron.
In the Bible, even in our day generation, from the prison to the presidency.
W Biblii, nawet w naszym pokoleniu, od więzienia po prezydenturę.
So show that imprisonment is meant to preserve them.
To pokazuje, że więzienie ma ich chronić.
Imprisonment is meant to prepare them for the challenges ahead.
Więzienie ma przygotować ich na nadchodzące wyzwania.
Imprisonment is meant to strengthen their desire.
Uwięzienie ma na celu wzmocnienia ich pragnienia.
Imprisonment is meant to keep them for a new level in life.
Uwięzienie ma na celu utrzymania ich na nowym poziomie w życiu.
Ask your neighbor, what is your own prison condition?
Zapytaj swojego sąsiada, jaki jest twój, twoje własne uwięzienie.
Your prison condition could be sickness. Your prison condition could be setback.
Twoim uwięzieniem może być choroba, twoim stanem uwięzienia może być rozczarowanie, twoim uwięzieniem może być porażka, twoim uwięzieniem może być izolacja, twoim uwięzieniem może być każda głupia rzecz.
Your prison condition could be failure. Your prison condition could be isolation. Your prison condition, your dry pit could be any foolish thing. Your prison condition could be poverty. What is your own prison condition?
Jaka jest twoja własna głupia rzecz? Jakie jest twoje własne uwięzienie?